Zakończył się cykl konferencji Kozienickiego Partnerstwa Lokalnego pod nazwą Siła Partnerstwa w powiecie kozienickim. Udział w nim wzięło około czterystu osób z terenu całego powiatu. Podsumowanie odbyło się w piątek dwunastego października w Centrum Kulturalno-Artystycznym w Kozienicach. Wcześniej uczestnicy spotykali się co miesiąc w innej gminie naszego powiatu.
Mamy pięć bardzo dobrych projektów, które będziemy przystępować w tej chwili do ich realizacji. W tej chwili są już opracowane, dopracowane. Mamy cele, mamy po prostu możliwości, mamy ludzi do tego, bo osoby, które pracowały przy projektach, również są chętne do współpracy przy ich realizacji. I po nowym roku będziemy już organizować partnerstwa, aby te projekty doszły do realizacji, aby coś, aby uczynić ich realnym i, i kompletnie zrealizowanych.
Na podsumowanie przyjechało ponad sto dwadzieścia osób. Przybyłych powitał starosta Andrzej Jung i dyrektor Kozienickiego Urzędu Pracy Jan Mazur. A spotkanie, tak jak wszystkie poprzednie, poprowadziła Jadwiga Olszowska-Urban, trener partnerstwa lokalnego.
Uczestnicy to aktywni ludzie, to ludzie z pomysłami, którzy mają już za sobą bardzo wiele zrealizowanych inicjatyw. To przede wszystkim lokalna grupa działania, to gminy, to przedsiębiorcy lokalni, ale też i organizacje pozarządowe. Miałam okazję zobaczyć wszystkie gminy z ziemi kozienickiej i nigdzie tak naprawdę nie zauważyłam ludzi, którzy przychodzili na te spotkania i oczekiwali czegoś od nas. Natomiast sami dokładali do tych spotkań swoją wiedzę, swoje doświadczenie, swoje pomysły.
Spotkanie rozpoczęło się tradycyjnie od prezentacji powiatu kozienickiego oraz gospodarza, czyli gminy Kozienice. Powiat promował przygotowany film, natomiast na temat gminnych sukcesów wypowiedział się burmistrz Tomasz Śmietanka i jego zastępca Małgorzata Bebelska. Następnie odtworzony został film promujący ziemię kozienicką. Była to też okazja do zaprezentowania działalności Lokalnej Grupy Działania Puszcza Kozienicka oraz Fundacji Energia Działanie. Po tej części przyszedł czas na omówienie wypracowanych w czasie poprzednich pięciu konferencji projektów, których celem jest aktywizacja rynku pracy.
Grupy wypracowały pięć ważnych dla ziemi kozienickiej projektów i one dotyczą tak naprawdę spraw, które dzieją się w każdej gminie i są problemem w każdej gminie. Bardzo ważną rzeczą jest, że dla mieszkańców proponujecie jakby dwie placówki, które są konieczne, i hospicjum, i centrum właśnie tej opieki medycznej, specjalistycznej dla osób zależnych.
Hospicjum i Dom Dziennej Opieki Medycznej to tylko część projektów, które autorzy chcą zrealizować do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kolejne to między innymi zintegrowane ścieżki rowerowe przez cały powiat od Gniewoszowa do Mniszewa o łącznej długości siedemdziesięciu dwóch kilometrów.
Miałyby one łączyć Mazowsze z trasami Green Velo w województwie świętokrzyskim i podkarpackim. Wzdłuż nich miałaby powstać infrastruktura, między innymi wiaty, stojaki, zaplecze techniczne i sanitarne, a także usługi noclegowe i gastronomiczne z lokalnymi produktami. Kolejny pomysł to stworzenie silnej marki i promocja produktów lokalnych, które są znane w literaturze od połowy dziewiętnastego wieku. W ramach projektu miałyby powstać między innymi szlak kulinarny i gra terenowa. Uczestnicy konferencji mieli okazję skosztować lokalnych przysmaków w czasie spotkania dzięki L G D, która przygotowała degustację razówki z Kozienic, kapusty dębowej, kozienickiego ogórka kiszonego i smalcu domowego. Pojawił się też pomysł na to, jak ściągnąć turystów nad Radomkę do Głowaczowa. Wybudowany miałby tu być zalew z pomostami i przystaniami oraz pole namiotowe i punkty gastronomiczne.
Grupy wypracowały pięć ważnych dla ziemi kozienickiej projektów i one dotyczą tak naprawdę spraw, które dzieją się w każdej gminie i są problemem w każdej gminie.
W finalnej konferencji udział wzięli między innymi przedstawiciele samorządów z całego terenu powiatu kozienickiego oraz działających tu stowarzyszeń. Był też dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Warszawie Tomasz Sieradz.
Większość tych projektów aktywizuje lokalne rynki pracy, powstaje infrastruktura, powstają przede wszystkim miejsca pracy. Te miejsca pracy powstają lokalnie i najczęściej są zasilane i po stronie pracodawcy, i po stronie pracowników lokalnie, a zatem <laughs> można powiedzieć, że sami sobie nawzajem pomagamy. Zatem im więcej takich inicjatyw, im więcej takich projektów, oczywiście część z nich tworzy więcej miejsc, część z nich mniej, ale one wszystkie razem mają jeden wspólny mianownik, a mianowicie wpływają na rozwój społeczno-gospodarczy całego terenu.
Spotkanie zakończyło się uroczystym wręczeniem certyfikatów uczestnikom konferencji. W prezencie otrzymali też breloczki wykonane własnoręcznie przez niewidomego Jana Żuchowskiego. Jak podkreślił artysta, powstały one z chrustu z jałowca z kozienickich lasów. Organizatorem partnerstwa lokalnego było Starostwo Powiatowe w Kozienicach i tutejszy Powiatowy Urząd Pracy.